<clears throat> Dzień dobry, witam wszystkich w czwartek. Mamy 17 dzień marca. Dajcie znać, czy widać, czy dobrze mnie słychać. Zaczynamy, słuchajcie, nasz przegląd. Dzisiaj tak szybciutko i konkretnie, jak zawsze zresztą, dlatego że mamy dużo spraw pod koniec tego tygodnia, czyli dzisiaj o 16, pamiętajcie, jest bardzo ważny live dla Kryptoakademia z bonusem. Jeżeli chcecie otrzymać, warunek konieczny, należy się na spotkaniu pojawić. Linka macie w zaproszeniu na czacie, w tym momencie Wam wysłałem, na Facebooku, na YouTubie. O 16 Kryptoakademia. Jutro od 9 całodniowy live trading Fibo TV. Mam jeszcze jedno wolne miejsce, jeżeli ktoś by bardzo chciał przyjechać, no to jeszcze na Ciebie czeka miejsce. <laughs> Jeżeli to daj znać SMS-kiem lub najlepiej zadzwoń do mnie po live'ie. No i taki jest rozkład dnia, znaczy rozkład jazdy na kolejne dni, tak? No w niedzielę oczywiście odprawa o 20. Zaczynamy, słuchajcie, od dolara. Pojawia się pytanie, kiedy go kupić tanio i kiedy w ogóle pomyśleć, na jakich poziomach tego dolara można by zacząć zbierać. Ja mam pomysł i uważam, że on jest bardzo realistyczny, bo tak naprawdę to jest kontynuacja tego, o czym mówiłem dzisiaj od godziny 9, tak, na sesji europejskiej, czyli chwilowe podbicie, pułapka, często się pojawia ten motyw, rozgrywałem już, nie wiem, setki razy na pewno, czyli chwilowe odbicie od 786, potem zejście i to jest właśnie ta pułapka na poziom głębszy, 886, tutaj to wszystko zaprezentuję.
I tak naprawdę poziom właśnie, który będzie uderzony prawdopodobnie, czyli ten następny poziom wewnętrzny 8,8, to jest ten poziom docelowy 4,1650. To są tak naprawdę poziomy, punkty takie zaczepienia, gdzie w ogóle zaczynam dolarem się interesować. W tym momencie no, odbija się od 7,86, wszyscy widzimy, jest tam oczywiście układ harmoniczny, mierzenie 161, była o tym mowa, natomiast pamiętajmy, że może być to jedynie odbicie chwilowe w kontekście one-to-one, tak? Czyli w kontekście, no, niżej mamy ZZB, tutaj te opory są naprawdę technicznie bardzo ważne. Zwróćcie uwagę, ja może zlikwiduję te mierzenia, bo one nam się za chwilę przydadzą. Chcę tutaj Wam pokazać, jak duży może być zasięg odbicia na dolarze dzisiaj, tak? W ciągu najbliższych powiedzmy kilku, czy tam maksymalnie kilkunastu godzin. To są dwa poziomy, dwa scenariusze na 4,30, czyli zaatakowanie ZZB, czyli tego dołka z 9 marca, ewentualnie wypełnienie one to one na korekcie pędzącej 4,32. Tutaj mamy oczywiście wzmocnienie wewnętrznej fali, czyli typowy pomiar ostatniej fali, pomiar POW oczywiście 61 i 8. No i to są te rejony 4,32, 32, 4,30, 30, prawda? Więc tutaj proszę o tym pamiętać. Natomiast wolumen podażowy i wolumen skumulowany nie odpuszcza, co jest dla mnie bardzo ważną informacją, że jeszcze jedno, prawdopodobnie to zejście w kontekście właśnie tej fałszywki, czy tego nadbicia w 4,16 pewnie nastąpi, no bo jednak jest tak duża siła i tak duża presja podażowa, że jeszcze jednej fali impulsu spadkowej brakuje. Także tyle, jeżeli chodzi o dolara do złotego. Przejdźmy już do E. Jak jesteśmy przy walutach, no to oczywiście zróbmy etka, funta, ujka. Tutaj też jest troszeczkę tych okazji, także po kolei, po kolei, słuchajcie, bo dzisiaj dzień jest taki dosyć, znaczy bogaty w okazję, w ten sposób powiem. No tych okazji jest sporo, bo myślę, że ten dolar gdzieś tam w czasie sesji amerykańskiej, to co przed chwilą pokazywałem, za chwilę euro-dolar może być również do wypełnienia scenariusza, bo tak naprawdę już niewiele brakuje. Proszę zobaczyć, to są poziomy no, na dzisiaj, na jutro obowiązkowe, bym nawet w ten sposób powiedział, no, do przypilnowania na pewno. 161,8 razy 2, zobaczmy, 786, układ harmoniczny z X-em na górze, szybciutko go też zaznaczę. No i to są poziomy, dosłownie tam troszeczkę brakuje, dlatego mówię, że one są bardzo aktualne praktycznie, no nie mogę powiedzieć na tu i teraz, bo nie zostało zaatakowane, ale myślę, że godzina, dwie i początek Ameryki ten poziom wypełnią 1, 10, 76, 75, prawda? Czyli punkt D dosłownie troszeczkę wyżej. Jeżeli chodzi o GBPUSD, też poziom gdzieś tam się zbliża. Co prawda jest to bardzo głęboki taki układ, nawet z 4-godzinówki pokażę. Nie jest aż jakiś, wiecie, taki zły i szeroki, natomiast troszkę miejsca na wzrosty ma. Ja się tutaj skupiam na funcie na poziomie 61. Oczywiście są dwa scenariusze, dwa miejsca bardzo ważne, natomiast 50, no umówmy się, ona jest troszeczkę taka za słaba, w sensie nie jest tak dobrze potwierdzona jak 61,8, czyli jak ten poziom troszeczkę wyżej. No jak się dobrze przyjrzymy na 61, to mamy tam i ZZB, I mamy bardzo precyzyjny poziom 1,3270, który też wielokrotnie wcześniej był broniony, testowany. No i mamy oczywiście wzmocnienie w postaci 61 ostatniej fali. Także ten poziom, ta strzałka wyżej jest mocniejsza, znaczy technicznie oczywiście, to jest, pamiętajcie, tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Wolumeny tutaj też są mocno popytowe, więc uważam, że może być to zrobione nawet na takiej zasadzie, czyli dochodzimy do 50, chwilowa reakcja, prawda, czyli coś tam dla skalperów, no małe co nieco mogą z tego wyjąć, pojawia się malutka fala i nadbitka właśnie do 61 i tutaj ewentualnie zewnętrzne mierzenie, zobaczcie, IFTS mógłby być, prawda? To jest taki scenariusz oczywiście na późniejsze godziny, ale jak najbardziej realistyczny, więc proszę o tym pamiętać, że to mierzenie ostatniej fali na funcie jest po prostu obowiązkowe, żeby odczytać te zależności. A co dalej z ropą, Piotrek pytasz? Tak, za chwilkę będzie ropa, tylko jeszcze ujka, USD jen, no te jeny nie odpuszczają, chciałoby się powiedzieć. Jeny będą, znaczy jeny do wejścia i do obserwacji są, ale są niżej. Znaczy ja mam pomysł na dolara do jena bardzo prosty, czyli tak, wykorzystuję na pewno statystykę, wykorzystuję fakt, że jeny działają na 61, czy to jest dolar, czy euro jen, czy funt do jena, to jest jakby uniwersalny poziom, który doskonale statystycznie działa, tak? No to jest właśnie to miejsce, 118,23. Widzimy już jakiś tam układ trójfalowy i teraz jak się dobrze przyjrzymy, to ten poziom 61, on może być w układzie harmonicznym, czyli jeszcze dodatkowo potwierdzony z X-em, zobaczcie, ostatniej fali. Bardzo ładnie to wygląda, czyli motyw, można powiedzieć, układu harmonicznego wewnętrznego, lokalnego, wzmocnionego 61 ostatniej szerokiej fali. I tutaj jeszcze ta statystyka, czy nie jest to jakiś inny poziom, wiecie, 50, 38, tylko i wyłącznie 60, ale w punkcie D też z układu harmonicznego. Mam nadzieję, że to rozumiecie, bo tam jest tak naprawdę klaster Fibo, no bo w punkcie D będzie 886 tego układu nietoperza plus 61 całego poprzedniego swingu wzrostowego. Bardzo fajny poziom, 118,23 do obserwacji, mocne, solidne, ważne wsparcie na dolarze do jena. Padło pytanie, co z ropą dalej. No zobaczmy. Zobaczmy, co z tą ropą. Ropę będę podbierał, mam scenariusze na kupno, bo zaczyna mi się to podobać w kontekście Wyckoffa. W kontekście Wyckoffa, czyli oczywiście troszeczkę wyższy interwał od H1 wzwyż, pamiętajmy. Od H1, moi drodzy, wzwyż, co robimy? Na pewno mierzymy od dołka do szczytu, prawda? Na pewno tutaj takie dwa poziomy i dlaczego mówię, że łączymy to z Wyckoffem? Dlatego, że mamy mocny, bardzo mocny, piekielnie mocny punkt odniesienia w postaci tutaj, zobaczcie, tych dołków wcześniej, tak? Pamiętajmy zasada ostatnich dołków, ostatnich szczytów, czyli tutaj te punkty odniesienia Z 15, te dolne cienie zwłaszcza, uważam, że mogą być przetestowane. Jeżeli będą przetestowane, to zobaczmy, że te dolne cienie, one mogą tworzyć formację ORG, czyli mamy odwróconą głowę z ramionami i lewe ramię właśnie tutaj 15, głowa na dołku z 16 i prawe ramię wzmocnione poziomem FIBO, prawda? No i cały ten schemat, on już jakby nam, myślę, na tym etapie może przypominać tę początkową fazę reakumulacji, oczywiście w kontekście dalszych wzrostów. No i to jest tak naprawdę mój pomysł na ropie w kontekście długich pozycji, czyli teraz oczywiście na szczycie nie kupuję, no bo mam taką zasadę i takie założenia mojej strategii, że kupuję po pierwszej większej sensownej korekcie, którą jestem w stanie wyłapać za pomocą właśnie mierzeń FIBO i te mierzenia tutaj Wam pokazuję, tak? 50, 61 to są te wsparcia, tutaj celuję, tutaj prawdopodobnie ropę będę zbierał, 95, 56, 94, 87 złoto i za chwilkę przechodzimy do indeksów. Słuchajcie, bardzo ważne pytanie. Jeżeli chcecie odebrać bonus dzisiaj o godzinie 16, jak w czwartki o 16 jest Akademia. Dajcie znać, czy doszło spotkanie, doszedł link na to spotkanie. Tylko i wyłącznie osoby, które się zarejestrują. To będzie też informacja o tym, kiedy rusza projekt kryptowalutowy, czyli scalping na Bitcoinie, tak naprawdę crypto trading, bo no głównie na Bitcoinie, ale jeżeli będą okazje też na Ethereum, na innych sobie pohandlujemy bardziej aktywnie, oczywiście też z wykorzystaniem dźwigni. Absolutnie nikogo nie namawiam. Jeżeli ktoś jest chętny, chciałby zobaczyć, jak taki scalping wygląda na Bitcoinie, zapraszam. Jeżeli ktoś się boi lub nie jest zainteresowany kryptowalutami, absolutnie nikogo nie namawiam. Natomiast informuję, że dzisiaj o 16 tego typu spotkanie będę robił, więc warto nawet z ciekawości zajrzeć i sobie ocenić, tak, czy to jest dla Ciebie, czy nie. Jeżeli chodzi o złoto, link doszedł, super, bardzo dziękuję za informację. To też wtedy troszeczkę mi ułatwia sprawę, bo nie muszę odpowiadać na wszystkie pytania, gdzie jest link do zapisów. No, link jest zawsze na czacie, na live'ie. 50 i 61,8. No wiadomo, to są te poziomy. Podobnie to wygląda, troszeczkę podobnie. No, małe podobieństwo jest, tak, z ropą WTI, którą przed chwilą analizowałem. Też czekamy na pierwszą jakąś sensowną korektę. No na złocie oczywiście 61, tak? To jest poziom, który doskonale działa, dobrze płaci, jest skuteczny i trzeba o nim pamiętać. Okolice 1915. Podobieństwo jest w postaci ORG, czyli lewe ramię dołki z 15 marca, głowa, no to ten dołeczek z tym dolnym cieniem z wczoraj i prawe ramię wzmocnione poziomem FIBO. Wygląda dobrze, wygląda dobrze, także mówię, końcówka tygodnia jest bogata w okazję, także mam nadzieję, że jutro bardzo fajny live, no jestem pewien, że będzie fajny live trading całodniowy, FIBO TV od godziny 9, pamiętajcie, jutro, także jutro się słyszymy Już od samego rana i rozgrywamy sesję europejską londyńską. Zostały nam indeksy, więc co? Nasdaq myślę, tak? No myślę, że indeksy zaskoczyły wszystkich, te wzrosty. Jeżeli o mnie chodzi, tak, dostałem to solidną cofkę, znaczy solidną, niesolidną, no cofkę taką, którą się czuję na portfelu. Natomiast ja zdania nie zmieniam, tak? Uważam, że ten wzrost, tak naprawdę wczoraj o tym mówiłem, dzisiaj to powtórzę, no bo chcę pokazać pewne zależności, którymi się kieruję. To nie jest na zasadzie, że się uparłem na spadki i mówię tak, mam krótkie pozycje, muszą spadać, bo ja tak chcę. No absolutnie nie. Się dawno, dawno temu wyleczyłem z takiego myślenia i polecam też się wyleczyć, jeżeli ktoś ma z tym problem, bo nie tędy droga. Myślenie życzeniowe zawsze, zawsze jest zgubne. Tylko wyłącznie fakty, logika. No i teraz jak to wygląda na liczbach, na faktach. Mamy ruch wzrostowy, doskonale go widzimy, tam 14 tysięcy gdzieś tam zostało zaksięgowane. No i co z tego? Czekajcie, bo ktoś puka do drzwi. <laughs> Za chwilkę, dzisiaj jestem sam, muszę otworzyć. Chyba kurier. Czekajcie chwilę. O, dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam.
Jutro będziemy mieli, bo Patryk...
Aha, jutro, bo mam Ukrainki, także.
Aha, jutro, bo Patryk nie przyjechał i tam się troszkę źle czuje, a on tą paczkę zostawiliśmy.
Aha, o kurde.
No, trochę pechowa. Jutro będzie.
Jutro będzie.
No bo te wszystkie zakupy z wczoraj to zostały u niego.
No wiem, okej, dobra, no to ja się umówię z nim, żeby w przyszłym tygodniu jutro.
No bo tak nie mam nawet co panu dać teraz, nie? Bo tam ksero, zeszyty 50 i długopisy mówili.
Zeszyty. Aha, okej, dobra.
No, taką paczuszkę, a nie wiem, w kratkę takie.
Zeszyty są w kratkę, nie? Dobra, dobra.
No, takie wie pani, do pisania, nie?
Dobrze,
No, jutro będziemy od 9, także podamy.
to proszę.
Dobra, no dzięki. Dobra, już jestem. Już jestem. Mamy sąsiadów tutaj, wiecie, nauczycieli, Związek Nauczycielstwa Polskiego. Robimy taką zbiórkę dla Ukraińców, też organizujemy wspólną naukę języka polskiego oczywiście i tutaj troszeczkę pomagamy i organizujemy to wszystko. A my akurat jako Fibo Team zapewniamy te wszystkie materiały biurowe, papier, długopisy, zeszyty i tak dalej, nie? I właśnie na ten temat <laughs> rozmawiałem. Dobra, jestem już jestem. Skończyliśmy na Nasdaqu, prawda? 14 309. 14 309. A już dajcie znać, czy się nic nie zmieniło w transmisji. Mam nadzieję, że słychać mnie. Wszystko dobrze działa, tak? Proszę o potwierdzenie. Mamy 50. Mamy 50, mamy 61,8. Tak, no i to są te poziomy, które mnie tutaj interesują w kontekście Nasdaqa. No, piszecie piękny gest szlachetnie. Tak, tak, no jeżeli możemy pomóc, ja zawsze, czy się tutaj, zawsze angażowałem się we wszystkie akcje, jakie robili tutaj nasi sąsiedzi, czy pomoc dla dzieciaków, dla hospicjum, paczki na święta robiliśmy. To zawsze, zawsze, jeżeli jest okazja, to pomagamy, nie? Mamy 61 i 50. No i to są te poziomy. To są te poziomy, które gdzieś tam będę chciał na Nasdaqu w kontekście, jeszcze raz mówię, zagrania na krótko wykorzystać. Dobrze, US 500, czyli S&P. S&P układzik harmoniczny ma też na spadki, też to wygląda, powiem Wam, dosyć dobrze. Zaraz tutaj mamy układ harmoniczny z X-em na górze, też nie ma wolumenu, tak? No nie ma wolumenu wzrostowego, a jeżeli nie ma wolumenu wzrostowego, to ja w te wzrosty raczej nie wierzę, a po prostu jest to takie troszeczkę podejrzane. Aha, wszystko słyszeliście, <laughs> czyli mamy dobry sprzęt. No dobrze, dobrze. Dobrze, no to jak tutaj jesteśmy na podsłuchu, to wszystko, no zresztą ja nie mam, nigdy nie miałem przed wami żadnych tajemnic, tak, wszystko jest transparentne i jawne, <laughs> można powiedzieć. S&P, no i to jest ten poziom 4366, 4370, no i tak jak mówię, raczej cały czas podchodzę w kontekście okazji na krótko. DAX na zakończenie, tak? DAX na zakończenie, dzisiaj o 16, przypominam, Akademia, jeszcze raz linka wam wysłałem. I co mamy na DAX-ie? Na DAX-ie w ogóle mamy poziomy, o których była mowa w dniu wczorajszym, czyli 161 jest bronione. Nie wiem, czy o nim pamiętacie, powinniście, bo to jest bardzo, bardzo ważne, żeby te zewnętrzne mierzenia tutaj wykorzystać, bo proszę zobaczyć, strefa, o której była mowa wczoraj, 161 razy 2, jest no 14,5 tysięcy obroniona. Jest obroniona, prawda? Jest bardzo ładna obrona, więc tutaj zwróćmy uwagę, co prawda wolumeny są większe w porównaniu do tego, co widzimy w Stanach, natomiast technicznie zewnętrzny klaster daje nam bardzo mocną zaporę, więc naprawdę wygląda to dobrze. 14,5 tysiąca to jest taki już wniosek końcowy, jeżeli chodzi o ten opór, który według mnie dzisiaj na DAX-ie będzie obroniony. Dobrze, tyle na dzisiaj. Za chwilkę crypto trading, a o 16, pamiętajcie, bardzo ważna akademia w czwartki o 16. Dzisiaj temat przewodni crypto trading, scalping na Bitcoinie plus bonus, który ode mnie otrzymasz. Jeden warunek, trzeba się zapisać na to otwarte, darmowe spotkanie, a linka macie na czacie. Także słyszymy się za minutkę na krypto i o 16 na Akademii.